W ostatnim czasie na wielu kanałach off-gridowych widać, że są różnego typu awarie. No i u mnie też awaria. Zaraz Wam pokażę, co się stało i zapraszam Was na dzisiejszy film. A cała awaria w tym moim tutaj pomieszczeniu na fotowoltaikę i magazyn to jest, już Wam pokazuję, tutaj te kółeczka, które po prostu, tak jak widzicie, rozwulkanizowało się i one tutaj zostawia ślady na podłodze podczas jakiegokolwiek stania i przydałoby się to wymienić na coś lepszego, więc zaraz postanowię to naprawić. Kółeczko uszkodzone widzicie i teraz wymienimy je na troszkę większe. To będą takie kółeczka. Wyglądają one trochę bardziej solidnie, ale teraz, żeby je wymienić, niestety zaraz Wam coś pokażę. To wygląda tak. Więc cały ten magazyn pójdzie do góry. No i dobra, trzeba go jakoś podnieść. Zobaczycie, na jaki pomysł wpadłem. To jest kółeczko z drugiej strony. Tak jak widzicie, pouszkadzało tutaj tą żywicę na podłodze podczas przesuwania, podczas jakichkolwiek prac. No i co, przydałoby się to wymienić. A teraz pokażę Wam, jak ja podniosę ten cały magazyn, ponieważ waży on trochę kilogramów. Zrobię to tym oto lewareczkiem. Uniesiemy go i będziemy po kolei wymieniać te kółeczka. Magazyn, tak jak widzicie, podniesiony z jednej strony. Kółeczka przygotowane. Klucze też są. Ok, zabieramy się za pracę, czyli co, odkręcamy te kółka. Kółka marketowe. Tak jak widzicie, ta guma się w ogóle tutaj nie trzyma. Niby ona ma tutaj jakąś taką blokadę, ale niestety jest zrobione to. No jest zrobione tak, jak jest zrobione. Teraz weźmiemy sobie to nowe kółeczko. Zobaczcie, ta guma jest tutaj mocniejsza, jak gdyby twardsza. Kwestia tak naprawdę tutaj dopasowania tego i dokręcenia w swoje miejsce. Niestety operację jedną ręką, żeby zrobić, jest przegwizdane. To nie jest robota na jedną rękę. O, poszło, udało się, dobra. Dobrze, dziewiętnastka.
Kręci się, ok. Dobrze, kółeczko przekręcone, tak jak widzicie. A mi pozostaje teraz wymieniać resztę. Tak jak widzicie, akcja zakończona, kółeczka leżą już stare na ziemi, zostały wymienione. Wózek prezentuje się w ten sposób z nowymi kółeczkami. Odzyskał on pewną mobilność, można go przesuwać, ewentualnie można dojść z tyłu za magazyn, gdyby była jakakolwiek potrzeba, ewentualnie coś przeserwisować od drugiej strony. Dlaczego też wymieniam te kółka i po co je tutaj wzmacniam? Generalnie, tak jak widzieliście, mam już magazyn drugi ewentualnie, który będzie dołączony do tego magazynu. I kolejna akcja tutaj to powiększenie tego wózka, przystosowanie góry, tak żeby można było położyć na tym kolejny zestaw ogniw. I dlatego też ten wózek będę przystosowywał do tego, żeby tutaj ten magazyn, który widzieliście w poprzednich moich filmach, wylądował tutaj na górze. Blacha wstępnie przycięta, zrobiłem przymiarkę, poprzeczki mam zamontowane, tak jak widzicie. I teraz muszę położyć na to tą blachę, którą przygotowałem sobie wcześniej. I można to wszystko skręcać w całości i kłaść na to magazyn. Po złożeniu magazyn prezentuje się właśnie w ten sposób. Jedyną modyfikacją, którą jeszcze wykonam tutaj, to tak jak widzicie, jest tutaj wycięte to miejsce na przewody. No jest tutaj goła blacha, fakt faktem, że ona została stępiona tutaj. Dobrze to zabezpieczyć sobie w ten sposób, że dać tutaj naokoło jakąś gumę, tak żeby ona nam blokowała ewentualnie możliwość przetarcia tych przewodów. Te przewody i tak pewnie w najbliższym czasie trafią w jakieś peszle. I co teraz? Teraz zostaje mi tylko przynieść kolejne ogniwa i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Pracę powoli kończę. Dzisiaj już koniec dnia. Zobaczcie, przyniosłem magazyn w wersji drugiej. Będę chciał go w kolejnym odcinku podłączyć. Pokażę Wam, jak ze sobą łączyć ogniwa, które już pracują, z ogniwami, które tak naprawdę nie były podłączone do tego magazynu, jak wyrównać napięcia między tymi dwoma magazynami. Co dalej? Na pewno jak się zrobi trochę cieplej, będę miał chwilę czasu, zrobię podwyższenie tego wózka. Ten magazyn zostanie tak samo przykryty blachą od góry, jak to było w tej wersji poprzedniej. Co mnie dalej czeka? Zobaczcie, już prawie dotykamy, dochodzimy do tutaj tych skrzynek. Nie wiem, czy te skrzynki tak naprawdę nie przyniosę tutaj do góry, ale to już kwestia po prostu czasu i przemyśleń, jak to dalej wykonać. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!